Co, przyjechaliśmy z Katowic, albo z Chorzowa, no nie wiem, ze Śląska w każdym razie.
Co będziecie dzisiaj kodować?
Co będziemy dzisiaj kodować?
Jakie zadanie wybraliście?
Zobaczymy, na razie wybraliśmy zadanie związane z anonimizacją, jak my rozumiemy, dokumentów, czyli to od NASK-a. Ale zobaczymy, jak zobaczymy tą pełną treść, no to się okaże, nie?
Powodzenia, trzymam.
O, dzięki wielkie.
Cześć, jestem Max, przyjechałem ze Szczecina.
Dzięki.
Jestem Alex, przyjechałem ze Szczecina.
Jestem Oliver i też przyjechałem ze Szczecina.
Cześć, jestem Mateusz, też przyjechałem ze Szczecina.
Cześć, jestem Janek i przyjechałem z Gryfina.
Cześć, jestem Remek i też przyjechałem ze Szczecina.
Przyjechałem z Poznania.
Masz już zespół?
Mam zespół pełny, sześcioosobowy.
Fantastycznie. A jakie zadanie wybraliście?
Zastanawiamy się nad paroma zadaniami, ale jeszcze musimy podjąć decyzję. Jesteśmy zainteresowani zadaniem między innymi od ZUS-u. To takie główne, które byśmy, przynajmniej ja bym chciał robić, ale jeszcze mamy decyzję do podjęcia, więc nie chcę tutaj mówić za moją drużynę.
Jasne. Dzięki śliczne, w takim razie powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Miałem zadanie NASK-a, będę anonimizował dane. I chciałbym to zrobić przy pomocy Regexa i czata GPT.
O, fajnie. <laughs> To powiedz mi jeszcze, czy masz już zespół?
No. Właśnie zespół tutaj powstaje, dogaduję się z ludźmi, przyjechałem tutaj z jednym kolegą, ale we dwóch to nie ma co, tak myślę. No.
To powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Ja jestem z Mińska Mazowieckiego.
Co będziecie?
Masz ty teraz.
Przyjechałem z Warszawy.
Ja przyjechałem z Poznania.
Macie już wybrany cały zespół zebrany?
Przyjechaliśmy w trzy osoby, ale znaleźliśmy akurat tutaj jeszcze dwie osoby też z Łodzi.
Zadanie wybrane?
Częściowo. Jeszcze zobaczymy jakby jaki będzie opis o tej 11.
W takim razie powodzenia. Dzięki.
Dzięki wielkie.
Stąd jesteśmy.
Z Poznania, nie stąd jestem.
Różni jesteśmy.
Macie zespół zebrany?
My jesteśmy razem najlepszym zespołem.
No to powodzenia.
Dziękujemy.
Siemano, skąd przyjechaliście?
Ze Śląska.
Gdańsk.
Tak. Z Gdańska.
Tak.
Śląska.
Tak.
Dobra, dzięki.
Techniki Gdańskiej, Wydział ETI z informatyki. Mamy już zespół, parę zadań mniej więcej wybranych do ustalenia po szczegółach.
Przyjechałem z Rzeszowa.
Gdańska.
Dzięki. Skąd przyjechałaś?
Sorry, jeszcze śpię.
Kasiu, skąd przyjechałaś?
Rzeszów. Konkretnie w SIS.
Obudziłaś się już?
Tak, już się obudziłam. Konkretnie w autobusie.
Masz zespół już?
Oczywiście. Już rozstawiony, więc najprawdopodobniej gaming.
Zadanie macie wybrane?
Totalizator sportowy.
Fantastycznie, to powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
Braliśmy z chłopakami, czyli z pozostałymi członkami drużyny i to jest MSZ-u zadanie.
O, powodzenia w takim razie, dzięki wielkie. Wszyscy?
Wszyscy.
Macie wybrane zadanie?
Nie.
Świetnie, a macie zespół zebrany?
Tak.
Fantastycznie, do powodzenia.
Dzięki.
Skąd przyjechałeś?
Z Warszawy.
Z Warszawy.
Warszawa?
Warszawa.
Warszawa.
Fantastycznie, dzięki.